Witam w 2020 roku wesołego po świętach. Prosiliście mnie o podsumowanie roku, a ja zwlekałem w oczekiwaniu na śnieg i śniegu nie ma, więc nagrywam w domu, w kuchni, kupiłem sobie nowy mikrofon i nową lampę. A co? Zanim przejdziemy do podsumowania 2019 roku na kanale Marek Drives, postanowiłem zaserwować Wam jeszcze podsumowanie ostatniej dekady w świecie motoryzacji i przedstawić moim zdaniem najlepsze i najgorsze technologie, które trafiły do samochodów od 2010 roku. Zaczniemy od tych moim zdaniem najlepszych. Kolejność jest przypadkowa, wszystko, o czym mówię, warto w samochodzie mieć. Wydaje się to tak dawno temu, że trudno w to uwierzyć, ale był taki czas, kiedy porty USB w samochodach były elementem wyposażenia dodatkowego. Szczególnie w markach premium, gdzie płaciło się za nie jak za zboże. To samo zresztą dotyczyło zestawów głośno mówiących Bluetooth, a obecnie Apple CarPlay i Android Auto. Jednymi z pierwszych producentów samochodów, którzy zaczęli serwować USB, Bluetooth, a obecnie też Apple CarPlay i Android Auto w standardzie, są Hyundai i Kia, za co należą się Koreańczykom duże brawa, bo nie trzeba nawet wybierać wersji z nawigacją, żeby korzystać ze swojej, tej w smartfonie, na samochodowym wyświetlaczu. Połączenie samochodu i smartfona to dziś podstawa i dziwi mnie, że w niektórych markach, szczególnie premium, nadal trzeba zaznaczyć Apple CarPlay i Android Auto na liście wyposażenia dodatkowego. Ale za to niektóre marki premium, no dobrze, tylko Mercedes, mają daleko idącą integrację smartfonowych nawigacji i pokładowych systemów wspomagających kierowcę. Co prowadzi nas do kolejnego punktu, jakim właśnie są te wspomniane systemy wspomagające kierowcę. Od kiedy jakieś 10 lat temu system ostrzegający przed kolizją w Volvo zaoszczędził mi dużo kłopotów, wierzę w sens systemów wspomagających kierowcę, a tych jest coraz więcej i pojawiają się w autach masowych. Nie wszędzie są dobrze zaimplementowane i zdarza się, że zamiast działać z kierowcą, działają przeciwko kierowcy, ale tam, gdzie działają płynnie, zdejmują z kierowcy dużo stresu. Bardzo doceniam to, że w samochodach coraz częściej pojawia się tak zwana jazda półautonomiczna. To, co Tesla na wyrost nazywa autopilotem. Coraz częściej i na coraz dłużej można zaufać samochodom, że będą bezpiecznie podążać w zadanym kierunku. No i tu dochodzimy do integracji ze smartfonem w Mercedesie. O ile dobrze mi wiadomo, tylko w Mercedesie adaptacyjny tempomat przyjmuje wskazówki nie tylko z nawigacji pokładowej, ale też z nawigacji Google, więc możesz korzystać z ulubionej nawigacji i nie rezygnować ze wspomagania. W dodatku informacje z nawigacji, również tej smartfonowej, pojawiają się na wszystkich wyświetlaczach, w tym na wyświetlaczu przeziernym, tak zwanym head-up. Moim zdaniem wyświetlanie na szybie podstawowych informacji, takich jak wskazówki z nawigacji, prędkość, obowiązujące ograniczenia, bardzo ułatwia prowadzenie i ogranicza konieczność zerkania na środkowy ekran, co wiele osób rozprasza.
Wrócę jeszcze na chwilę do systemów wspomagających kierowcę. Jestem fanem kamer 360 i systemów wspomagających parkowanie oraz wyparkowywanie, znaczy tych dobrych w najnowszych generacjach BMW na przykład, oraz systemów ostrzegających o ruchu poprzecznym podczas cofania, ponieważ na ulicach i parkingach jest coraz więcej suwów, coraz trudniej zza takiego suwa wyparkować, a kierowcy są dla siebie tak życzliwi, że nie zawsze zatrzymają się, żeby ułatwić manewr i dlatego informacja o ruchu poprzecznym jest tak istotna. Kolejny punkt na liście, moim zdaniem wartych uwagi rozwiązań, to po prostu ogrzewanie kierownicy. Niegdyś zarezerwowane dla luksusowych limuzyn, dziś dostępne jest nawet w autach z segmentu B. W naszej szerokości geograficznej przydaje się przez co najmniej pół roku. Raz spróbujesz i nigdy nie zechcesz wrócić do zimnej kierownicy. Uwaga na niektóre modele Lexusa, gdzie inżynierowie postanowili ogrzewać tylko pozycję za 15 trzecia, a nie cały wieniec, bo ręce trzyma się w pozycji za 15 trzecia, więc nie ma po co reszty grzać. No dobrze, to będzie najważniejszy punkt na liście. Mowa o samochodach z napędem hybrydowym oraz elektrycznym. Toyota spopularyzowała hybrydy, do tego pojawiły się hybrydy typu plug-in i mikrohybrydy, które w przypadku większych silników są w stanie przynieść realne oszczędności. No i jeszcze samochody elektryczne. Masowo są produkowane od co najmniej 10 lat, ale dopiero niedawno zaczęły oferować sensowny zasięg. I takich samochodów będzie wkrótce coraz więcej. A teraz przechodzimy do technologii, które pojawiają się w nowych samochodach, ale równie dobrze mogłoby ich nie być. Noktowizory. Był taki okres, kiedy Mercedes, Audi i BMW ścigały się, która z flagowych limuzyn będzie miała lepsze rozwiązanie. Jeden wykrywał ciepło, drugi działał na podczerwień. Fajnie podglądało się przez nie na przykład, nie wiem, rozgrzany wydech samochodu z przodu, ale żeby jechać wpatrzonym w ekran między zegarami zamiast na drogę, zrobiłem raz tak trasę z systemem, takim systemem, nie wiem, to była zimowa noc, ale nie czułem się ani bezpieczniej, ani mniej zmęczony. Kolejny punkt to wirtualne lusterka. To futurystyczne rozwiązanie miało najpierw zastąpić boczne lusterka w samochodach, wpływając pozytywnie na aerodynamikę, ale jedyna w miarę masowa implementacja to na razie Audi e-tron i nawet tam są elementem wyposażenia dodatkowego. Za to Toyota i Jaguar Land Rover próbują nam wciskać te takie wirtualne lusterko wsteczne. Teoretycznie eliminuje ono sporą część martwego pola w okolicach słupków C i poprawia widoczność do tyłu, jeśli z tyłu jadą wysocy pasażerowie, ale czy naprawdę tak często wozimy z tyłu trzech koszykarzy zamiast dzieci w fotelikach? Mój główny problem z wirtualnym lusterkiem to przestawienie się z obrazu trójwymiarowego z przodu na dwuwymiarowy w tym właśnie lusterku. Ani to nie przeszkadza, ale ona nie dowidzi, inaczej dawno by mnie już rzuciła.
Kolejny punkt na liście zbędnych technologii w samochodach to szeroki wachlarz rozwiązań, które były modne w świecie elektroniki użytkowej, więc ktoś pomyślał, że będą modne w samochodach, ale ten ktoś nie miał racji. Na przykład ekrany do oglądania filmów. Zwykle są to niskiej jakości wyświetlacze, w dodatku podłączone do jakichś archaicznych odtwarzaczy albo w ogóle przyjmujące sygnał po cinczach. Dzieciaki mają dziś tablety i smartfony, a dorośli laptopy. A propos tabletów, BMW i Audi poszły na grubo i dodały do swoich flagowców tablety do sterowania tylnymi miejscami. Te nakładki na Androida już teraz ledwo działają, a konieczność łączenia samochodu z siecią Wi-Fi, żeby to w ogóle zaczęło działać, już widzę prezesa, który to sobie konfiguruje w wolnym czasie. Bo ma wolny czas. Do tej samej kategorii zaliczam też dedykowane aplikacje, żeby to jeszcze działało, ale zdalne włączanie, wyłączanie ogrzewania trwa minutę, w międzyczasie jeszcze pojawia się komunikat, że nie można się połączyć, bla, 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 bla. Za to później samochód 10 razy dziennie wysyła ci informację o lokalizacji. Dziękuję bardzo, wiem, gdzie zaparkowałem i nie mam zamiaru dzielić się moim samochodem z kolegą, któremu muszę najpierw skonfigurować telefon i udostępnić i nadać uprawnienia. Nie. I nie chcę też opaski na rękę, która otworzy mój samochód, w którym zostawiłem kluczyk i poszedłem surfować. Nie chcę też zdalnego parkowania, bo wprawdzie wygląda spektakularnie, kiedy steruję samochodem z poziomu smartfona albo pilota, ale jak dowiodłem kiedyś, równie szybko i spektakularnie można prześlizgnąć się przez bagażnik niczym Catherine Zeta-Jones w reklamie Alfy Romeo. Sterowanie głosowe. W Mercedesie działa to jako tako, ale jedna marka i jako tako to niewiele jak na lata doświadczeń. Przyjmijmy, że bezproblemowej głosowej komunikacji ze sztuczną inteligencją jeszcze nie zobaczymy i nie usłyszymy przez co najmniej parę lat. I na koniec, najgorsze rozwiązanie, którego atutem jest chyba tylko ciekawy wygląd. Chodzi o chowane klamki. Rozumiem, Teslę to samochód zaprojektowany przez ludzi, którzy jarali się niebieskimi diodami w swoich kręconych pecetach. Poza tym z daleka widać, kiedy samochód jest otwarty lub zamknięty, widać też, kiedy jest zepsuty. A do tego dochodzą kwestie bezpieczeństwa, bo inżynierowie mogą zapewniać, że w razie wypadku klamki się wysuną, ale ten jeden raz się nie wysuną i będzie problem. Range Roverze, DS, nie idźcie tą drogą. I po co wysuwane klamki w Porsche 911? Nie lepiej było zaoszczędzić parę deko na silniczkach? Rozgadałem się, więc teraz szybko moje podsumowanie roku na kanale Marek Drives. W 2019 roku najchętniej oglądaliście testy Peugeot 508, BMW X7, Toyota RAV4, BMW Serii 3 oraz KIA Proceed. Najbardziej podobały się Wam testy X7, M760Li, Mercedesa klasy S, BMW Serii 3 i Porsche 911. Gdybym miał wybrać coś dla siebie z przetestowanych w tym roku samochodów, to na liście na pewno znalazłyby się Mercedes klasy S Coupe, bo to przewspaniała kanapa, A ja lubię kanapy. BMW serii 3 G20, bo BMW naprawiło to, co popsuło w F30. Citroen C5 Aircross, bo to przystępny cenowo, wygodny samochód o nietuzinkowym designie. Mercedes klasy B, bo aut z tego segmentu jest coraz mniej i ten typ nadwozia to najlepsze połączenia kompakto z minivanem. KIA e-Niro, bo to jeden z pierwszych masowych elektrycznych samochodów z sensownym zasięgiem. Jeep Wrangler, bo to samochód, w którym przygody czekają na ciebie same. Porsche 911, bo to najlepszy sportowy samochód na świecie, którym chcesz jeździć na co dzień, a nie tylko od święta. I Renault Clio, bo poprawiono w nim wszystko, co wymagało poprawienia, a przy okazji niczego nie popsuto. Gdybym miał wydać swoje ciężko zarobione pieniądze, najchętniej wybrałbym elektrycznego SUV-a o dużym zasięgu. Jeśli nie wiecie jeszcze, dlaczego nie Mercedesa EQC, to obejrzyjcie test. Zresztą linki do testów wszystkich wymienionych w tym materiale samochodów pojawią się w opisie pod tym właśnie materiałem. Czekam, aż Kia ogłosi ceny e-Niro oraz e-Soula, o ile w ogóle pojawią się na rynku w 2020 roku, w sensie w Polsce. Wysoko postawione wróbelki w BMW ćwierkają też o serii 3 Plug-in Hybrid w wersji kombi. A może wcześniej pojawi się jakiś sensowny elektryk? To będzie bardzo ciekawy, a może nawet przełomowy rok w świecie motoryzacji. W tym roku postaram się też poeksperymentować z nowymi formatami i na pewno będzie też kilka materiałów wyjazdowych, bo są auta, które zasługują na niecodzienną oprawę i na odpowiednie drogi. Dużo nowości i przygód przede mną i przed Tobą. Napisz mi w komentarzu, który z moich testów w 2019 roku podobał Ci się najbardziej, a który najmniej, jakie technologie są Twoim zdaniem w samochodzie potrzebne, które są zbędne. Dzięki za kolejny wspólny rok i zapraszam na kolejny test w następny piątek o tej samej porze.